Nazwisko Kaźmierczak Ewa.
No tak. Ja dam siostrę, proszę.
Dobrze.
No, witam.
Dzień dobry, nazywam się Ewa Kaźmierczak i dodzwoniłam się do pani Urszuli Olszewskiej.
No tak, ja jestem Urszula Olszewska.
No bardzo mi miło. Ma pani chwilę teraz, czy nie bardzo?
Tak, mam chwilę. Mam chwilę.
Dzwonię, ponieważ ten numer telefonu dostałam od mojego znajomego, który jest świadkiem Jehowy i ostatnio państwo rozmawialiście na tematy biblijne.
Tak.
I prosił mnie, żeby do pani zadzwonić w tej sprawie. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam.
Aha, to już no tak, to już sobie przypominam. No fajnie, tak.
Tak?
Mhm. No to fajnie, że siostra zadzwoniła.
A dlaczego pani do mnie mówi siostra?
No bo w Adamie, nie? No jesteśmy z jednego rodu, nie? Od Adama, od Ewy pochodzimy, to jesteśmy braćmi, siostrami po Adamie, nie? Ale
No tak, mamy jednego przodka. To się zgadza.
tak, no.
Tak. I bo teraz tak chciałam panią zapytać uprzejmie, bo nie chciałabym być tu jakimś telemarketerem, bo tak ktoś dzwoni do kogoś, nie wie kto kim jest, gdzie mieszka, prawda?
A,
I coś tam chce powiedzieć.
mhm.
Bo ja na przykład mieszkam w Bydgoszczy, nie wiem, czy pani też jest z Bydgoszczy.
Nie, nie, ja nie jestem z Bydgoszczy, ja jestem z Rudy Śląskiej.
O, to daleko od nas. <laughs> No, bo tak chciałam zapytać, czy na miejscu nie ma w pobliżu Świadków Jehowy, z którymi można by porozmawiać na te tematy biblijne?
<laughs> No, tam. No właśnie jest taka sytuacja, że stoją tu świadkowie Jehowy i właśnie ja próbuję z nimi rozmawiać właśnie na tematy biblijne, czyli pokazać w Biblii, że Jezus Chrystus jest Bogiem.
Tak, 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 tak. Mhm, mhm,
A oni nie chcą właśnie ze mną rozmawiać i poruszyć tego tematu, że nie chcą właśnie uznać Jezusa Chrystusa za Boga.
mhm, mhm. Bo jeśli pani pozwoli, to tak nawiążę do tego, może nie do Biblii teraz, ale zupełnie do takiej sytuacji życiowej świeckiej. Czasem oglądam, wie pani co, Milionerów. Nie wiem, czy pani też ma taki zwyczaj, czasem ogląda.
Mhm. Tak, czasami. Mhm.
I właśnie, bo tak można się czegoś tam dowiedzieć, prawda?
Mhm.
Jakieś nowe rzeczy, o których się nie wie, można samemu coś tam odgadnąć, jest jakaś satysfakcja. I ostatnio w Milionerach było właśnie pytanie odnośnie tego, na jakiej górze Mojżesz złożył te tablice kamienne.
Mhm.
Dostał raczej. Prawda? I tam były cztery możliwości. I między innymi tam góra Synaj, Ararat, no i tam nie pamiętam jeszcze jakie tytuły.
Mhm.
I osoba, która tam odpowiadała, odpowiedziała dobrze. I prowadzący Zajrzał tam do swoich podpowiedzi, bo on tam ma w komputerze, czy w laptopie, czy odpowiedzi na te pytania i przeczytał, że dostał od Boga Jahwe. Czyli Boga nazwał Jahwe. Czyli jakby ludzie uznają też, że Bóg ma na imię Jahwe. Czy pani się też z tym zgodzi?
Tak, Jahwe to właśnie jest napisane, że w Starym Testamencie z tej skały, którą pili, to był Chrystus. To jest 1 Koryntian 10:4.
No, jeżeli...
Ta skała, która im towarzyszyła, to był Chrystus. Że oni już wierzyli w Chrystusa.
Ale, no ale w tamtym czasie jeszcze Chrystusa nie było, prawda? Kiedy został spisany tak zwany Stary Testament, czyli Pisma Hebrajskie.
No, Chrystus się narodził, właśnie, Chrystus się narodził w słowie proroczym.
I Bóg się przedstawia jako Bóg Jahwe, nie?
Oni go nie widzieli, ale wierzyli już w to słowo. Pierwsza Mojżeszowa 3:15, że on zdepcze ci głowę, a ty ukąsisz je w piętę.
Mhm. Mhm.
Czyli to jest proroctwo dotyczące właśnie Chrystusa.
Tak, to się zgadza, ale to miało być na dalsze czasy, na przyszłość, bo tam była kwestia sporna i tak dalej. I dotyczyła właśnie władzy nad światem. No i teraz przyzna pani, że wszystko, co żyje, ma jakąś swoją nazwę, prawda? Nazywa się. Nawet Bóg kazał w ogrodzie Eden ponazywać zwierzęta Adamowi.
Mhm.
Wszystko, co żyje, ma imię. I tak samo Bóg, Stwórca wszystkiego, ma imię. I on ma na imię Jahwe. I on stworzył wszystko. Czy mu ktoś pomagał przy tym, jak wynika z Biblii? Bo pani, widzę, zna dobrze Biblię.
No a anioł mu pomagał, który właśnie się sprzeciwił i później stał się szatanem.
Tak, aniołowie mu pomagali, ale pierwszym stworzeniem duchowym, które stworzył Jehowa, to kto był? Jeśli mogę zapytać panią. Pierwszym stworzeniem duchowym, czyli aniołem.
No
Pierworodny stworzenia, bo tak czytamy w Biblii.
to był ten anioł, który właśnie się sprzeciwił, który chciał właśnie rządzić, władzę mieć.
Zwróciła pani...
I on był tam, Ezechiela jest o nim napisane.
No właśnie nie do końca. Właśnie nie do końca, bo tym pierwszym stworzeniem, którego stworzył Bóg, pierwszym i który pomagał w stwarzaniu dalszych dzieł stwórczych, był Jezus.
Jezus nie był stworzony, tylko był zrodzony, ze słowa logos.
Zrodzony, Nie stworzony.
Tak, zgadza się. Zrodzony był tu na ziemi przez kobietę ziemską Marię. To się zgadza, owszem.
No i właśnie Bóg z Boga prawdziwego, Bóg z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony. Czyli Chrystus się narodził w słowie proroczym, później czekali na Niego, On przyszedł, a oni w Niego nie uwierzyli, Żydzi, ci uczeni w piśmie. I teraz Chrystus przychodzi powtórnie w chwale, gdy Go wychwalamy, uznajemy za Króla, za Boga, za Ojca. Nie chcą wierzyć, nie chcą Go przyjąć do serca. Tylko właśnie każda religia ma swoje, po swojemu. Adwentyści mają sobotę, czczą, zieleni mają ducha. No, Świadkowie Jehowy mają Jehowę.
A mogę zapytać, jakiego wyznania pani jest? No bo ja jestem świadkiem Jehowy.
No ja właśnie wyznaję wiarę w Chrystusa, bo wiem, że Chrystus jest moim Zbawicielem, Królem, Ojcem, bo Izajasza 9, 5, 6. Ojciec odwieczny, Bóg mocny, Książę spokoju. To Chrystus odkupił nasze grzechy, zbawił nas. W Jego imieniu tylko jest zbawienie. Dzieje apostolskie 4:12. Nie ma żadnego innego imienia dane ludziom, przez